Byłem niepewny, a chciałem to zrobić. To zawładnęło moimi myślami. Jak nie muzyka, to wydam ubiory. Mniejsze ryzyko, że będą się śmiali. Nic nie mówiłem, a byłem ciekawy. Byłem gotowy na każdą reakcję. Jak wychodziło się nie spodziewałem, że aż tak dobrze przyjmą tą kreację. Masz tu napisy na druki i twarze, całą wizję na ubranie. Włożona cała ambicja, którą teraz widzisz na ekranie. Masz tu napisy i twarze, mimo że sam ich nie narysowałem. Jest to cała moja wizja, przekazywana w tym konkretnym planie. Ja. Masz tu napisy na druki i twarze, całą wizję na ubranie. Włożona cała ambicja, którą teraz widzisz na ekranie. Masz tu napisy i twarze, mimo że sam ich nie narysowałem. Jest to cała moja wizja, przekazywana w tym konkretnym planie. Ja czasami zniknę tu na parę miechów, bo nie wiem do końca, co robić chcę. Czasami zrobię coś w życiu na przekór temu, co niby powinno dla mnie dobre być. Dobrze żyć chciałem, ale nie mogę zebrać myśli czasem. Bałem się robić te ruchy, bo co powie trener, którego właśnie mijam czasem. W końcu się zdecydowałem, nie boję się robić, bo to daje wiarę w następne ruchy i to, że mi wyjdzie, pomimo że tisu wtedy nie sprzedałem. Bo czułem się sobą, liczyłem na sławę, robiłem w pokoju i w końcu wydałem, oddałem w tym kawałek serca. Zobacz tą bluzę, może nie wiedziałeś, huh? Masz tu napisy na druki i twarze, całą wizję na ubranie. Włożona cała ambicja, którą teraz widzisz na ekranie. Masz tu napisy i twarze, mimo że sam ich nie narysowałem. Jest to cała moja wizja, przekazywana w tym konkretnym planie. Ja. Masz tu napisy na druki i twarze, całą wizję na ubranie. Włożona cała ambicja, którą teraz widzisz na ekranie. Masz tu napisy i twarze, mimo że sam ich nie narysowałem. Jest to cała moja wizja, przekazywana w tym konkretnym planie. Ja. Zrobiłem bluzę własnymi rękoma i sam wymyśliłem ten zamysł koncepcji. Serio nie pytaj, dlaczego zniszczona, bo wtedy to w głowie głównie miałem mętlik. Po tym jak nie siedzieć nawet na słowa, to mi dawało pokłady energii. To był początek już czegoś nowego, początek pogoni za lepszym.